Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tankmodels.pl. Bohaterem dzisiejszego unboxingu będzie nowy model od polskiej firmy IBG. Jest to kontynuacja serii włoskich pojazdów pancernych. I dzisiaj mamy niszczyciel czołgów z armatą 90 mm w skali 1,72 oczywiście. Tak prezentuje się artbox, a numer katalogowy tego modelu to 72131. Po bokach mamy malowanie, pokazane przykładowe malowania, jakich możemy wykonać ten model. Z drugiej strony mamy informację, że ukazały się już dwa włoskie czołgi. No i mamy też pokazanego tutaj Cromwella Mark IV z kadłubem typu D. A teraz najwyższa pora zajrzeć do środka. Tak prezentuje się zawartość. Widzę, że coś kamerę trzeba poprawić. Tak prezentuje się zawartość. Fajnie, że wszystkie części są zapakowane w strunowe torebki, czyli nie jednorazowe. No i myślę, że teraz najwyższa pora zaprezentować Wam zawartość tego pudełka. Tak prezentuje się zestaw kalkomanii. Tu jest zestaw tylko i wyłącznie dedykowany do tego modelu. I znajdziemy również w zestawie dedykowaną blaszkę. Malutka blaszka, ale jest. Proszę bardzo, mamy też dużego formatu instrukcję na kredowym papierze, gdzie znajdziemy informację, że znajduje się blaszka, znajdują się kalkomanie. Mamy tak samo tutaj tabelę przykładowych kolorów, jakie mamy użyć do pomalowania tego modelu. No i mamy tutaj farby Vallejo, mamy Hatakę, Life Color, Mr. Hobby, AK Interactive Mission Model. I nadal nie widzę tutaj farb AMO, a naprawdę by się przydało właśnie też odpowiednik farb właśnie od producenta również hiszpańskiego Amo by Mick Jimenez, ponieważ mają bardzo ładne zestawy właśnie do włoskich pojazdów, jak i również włoskich samolotów z okresu II wojny światowej. W środku Na drugiej stronie mamy wyszczególnione elementy, jakie znajdziemy w pudełku, czyli mamy kompletny układ jezdny, dwie ramki do układu jezdnego i trzy z modelem. Instrukcja jest dość szczegółowa. Ja do tej pory nie miałem żadnych problemów, powiedzmy, z dopasowaniem elementów według instrukcji. No i kolejne etapy oczywiście w międzyczasie, poza tym, że tylko sklejamy, pewne elementy malujemy. No i na kolejnych stronach mamy zaprezentowane rodzaje malowań. No i mamy, że tutaj to działo było używane na kontynencie. I mamy na przykład to malowanie trójbarwne. Jest to pułk artylerii, pierwszy korpus armii, Sycylia, 43 rok. Tutaj mamy ćwiczenia, późny 42 rok. Najprawdopodobniej jest to jedna z pierwszych maszyn. I tutaj mamy tak samo z Sycylii z 43 roku, pół artylerii, 15 korpus armii. Model bardzo ciekawy, do tej pory był wydany tylko i wyłącznie jako model żywiczny, a w tej chwili mamy pierwszy model właśnie wykonany z plastiku i wielu z Was na pewno jest zadowolonych. Teraz biorę do ręki pierwszą torebkę, przybliżam kamerę i oglądamy ramki. Jak pamiętacie z poprzednich unboxingów włoskiej pancerki, jest to model uproszczony i do ręki wpadła mi ramka B, czyli znajdziemy elementy kadłuba, mamy osłonę tak samo armaty, jak i również elementy do pojazdu i armaty samej. I widzimy, że tutaj jest zero nadlewek, elementy są bardzo czysto wykonane. Jeżeli chodzi o mocowanie, no tutaj mamy troszeczkę takie jednak te dość grube mocowania i tu trzeba uważać przy wycinaniu. Na pewno nie trzeba wycinać przy samej krawędzi, ponieważ można uszkodzić element modelu. No i powiem Wam, prezentuje się fajnie. Szkoda, że w tego typu modelach nie jest to seria IBG WAW. Szkoda, że elementy niektóre są już na modelu, nie są one oddzielnie, ponieważ można by było je wykorzystać na przykład przy zakopanym pojeździe, postawić go obok, taką na przykład łopatkę.
Ale ogólnie rzecz biorąc, jak patrzę na ten element górnej części kadłuba, wygląda bardzo przyzwoicie. Tak prezentują się, nie wiem, czy to były nity, czy śruby na kadłubie. Jeżeli chodzi o osłonę samej armaty, troszeczkę gruba jest, ale wycieniając tutaj powiedzmy pilnikiem krawędzie, można oczywiście ją ściąć, bo teraz to trochę wygląda jak burta Titanica. Fajnie by było, gdyby taki element też pojawił się jako, ale tutaj może być problem właśnie ze śrubonitami i raczej tego typu element z blaszki byłby dość ciężki do wykonania i nie wiem, czy on by się ładnie prezentował, ale może pojawi się. Teraz mamy ramkę A i tutaj mamy lufę. Tak prezentuje się sama lufa i uwaga, specjalnie dla kolegi jest dziurka w lufie. No taki kawałek armaty jest, bo tutaj jeszcze zamka nie ma. Następnie środkowa część kadłuba, bo armatę mamy z tyłu. Tak prezentuje się płyta silnika. Nie najgorzej to wygląda, przynajmniej patrzę teraz na ekran. Jest ok, powiem Wam. Szkoda tylko, że to jest model taki uproszczony, nie ma całego detalu. Przydałby się już z większą ilością detalu. Na przykład samochody IBG są rewelacyjnie wykonane. Tam nie ma żadnych uproszczeń. A jeżeli chodzi o czołgi, no to trochę za dużo tych uproszczeń moim zdaniem jest. I przydałby się taki model po prostu z dużą ilością części, z możliwością otwarcia klap na przykład. To najprawdopodobniej są klapy kierowcy, chyba tak to powinno wyglądać. Zaraz zobaczymy. Tak, najprawdopodobniej tak, to są te klapy. I część załogi na pewno fajnie by było, gdyby można było je otworzyć. Ale na chwilę obecną model prezentuje się bardzo zacnie, nie można się do niczego przyczepić. Poza tym, że jest to wersja taka uproszczona. Kolejna torebka. I tu mamy ramkę, ramka C.
No i mamy pozostałe elementy tutaj tego modelu. Mamy elementy związane z podwoziem. Widzę, że też chyba elementy armaty. Mamy też koła i mam wrażenie, że na tej ramce tutaj zęby na kole napędowym są dużo, dużo cieńsze, delikatniejsze w porównaniu do poprzednio wydanych czołgów i dużo lepiej się prezentują. Ja powiem Wam, z racji tego, że tu jest uproszczony układ, zakupiłem sobie wydrukowane w 3D układy jezdne, no, z dużo lepiej wykonanym detalem chociażby gąsienicy i cieńszą samą gąsienicą. Tak prezentują się. No nie mamy żadnej nadlewki. Z mojego doświadczenia, jeżeli chodzi o sklejanie modeli IBG, nie powinno być tu żadnych problemów. Ale z drugiej strony nie jest to też, widzę, prosty model, ponieważ bardzo dużo drobnych elementów jest też oddzielnie. I tak trochę mam takie mieszane uczucia, bo z jednej strony mamy uproszczenia, a z drugiej strony mamy bardzo dużo drobnych elementów. I to tak trochę jakby nie do końca ze sobą grało. Dwie takie same ramki, ramki D. Elementy samego pojazdu, elementy układu, tu mamy rolki podtrzymujące gąsienice i same wózki do tego modelu. I zaraz sobie, bo te wózki mamy podwójnie, je sobie szczepiamy, żeby po prostu lepiej się one prezentowały, po prostu jak patrzymy od góry na wózek, że nie jest to monoblok jak w przypadku modeli serii WAF, czyli tych takich klik-klaków totalnych, ale rewelacyjnie wykonanych. No i kolejny, ostatnia torebka. Sam układ, a właśnie, te układy jezdne tutaj wklejamy, że jak patrzymy sobie, której to jest część, tak, jak sobie patrzymy od tej strony, no to widzimy właśnie, że koła są podwójne, nie jest to taki monoblok, że dwa koła w jednym takim walcu są. No tutaj dla mnie troszeczkę jest gruba ta gąsienica. Mogłaby być ona cieńsza. No tu wklejamy oczywiście koło napinające, koło zębate, czyli tu mamy koło napędowe koło. Detal samej gąsienicy Dla osób, które nie będą pisały pracy doktorskiej, nie będą się doktoryzowały, ten model na pewno jest wystarczający. Zresztą widać to po sprzedaży tego modelu, że jest bardzo duże zainteresowanie tymi modelami, a tym bardziej, że teraz IBG wydało również figurki, z tym, że one na chwilę obecną są dedykowane bardziej do modeli Lanci 3RO, a szczególnie do Lanci artyleryjskiej z działem, a nie z haubicą. No i mamy też kierowcę. Moi mili, <clears throat> to jest to wszystko. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawy model. Jest też udany. Jeżeli komuś nie odpowiada, powiedzmy, ten rodzaj układu jezdnego, zawsze może zafundować sobie wydrukowany w 3D układ jezdny, żeby troszeczkę te gąsienice były cieńsze. <clears throat> Ogólnie bardzo jestem zadowolony z tego modelu, bo powiem Wam, nie zerknąłem nigdy do tej pory na właśnie pojazdy pancerne, jeżeli chodzi o włoszczyznę. Znaliśmy te, które wydawało Italeri, ale powiem Wam, no to są bardzo stare Italeri modele i IBG tu jest no dużo bardziej precyzyjnie wykonany ten model i nie ma najmniejszego problemu ze złożeniem. Rozmawiałem ze znajomymi, którzy już skleili poprzednie modele, a teraz będą sklejać ten model. Od wczoraj on jest w sprzedaży w każdym razie i niedługo też klienci, którzy zamówili te modele poprzez mój sklep internetowy tankmodels.pl, wkrótce otrzymają przesyłki. Z mojej strony to wszystko. Duży, naprawdę tutaj trzeba IBG bardzo mocno pochwalić, a myślę, że niedługo również tutaj dowiecie się coś, parę ciekawych rzeczy na temat firmy Hataka i IBG. Ale to już myślę, że poczekamy na oficjalną informację od IBG. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę miłego dnia i do następnego unboxingu. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, czołgiem.